Bartek Gębusia, witam w środę, zapraszam na Telefakty, a w nich między innymi. Nowe linie autobusowe ruszyły w teren.
My porozumiewamy się tutaj wspólnie z samorządami gminnymi w sprawie organizacji nowych tras, nowych kursów.
Prawie 8 milionów trafi do opatowskich gmin.
Dajemy pracę przedsiębiorstwom, firmom, w których są zatrudnieni nasi mieszkańcy i też później te inwestycje służą naszym mieszkańcom.
Znamy skład Młodzieżowego Sejmiku drugiej kadencji.
Ja bardzo się cieszę, że do sejmiku teraz dołączy aż 4 osoby z gminy Kunów.
Pogoda sprzyja relaksowi na świeżym powietrzu i dziś wakacje 2020 pod chmurką zainaugurowała Ostrowiecka Biblioteka.
Cieszymy się bardzo, że nam się udało po tym trudnym okresie, który jest odrobinę łatwiejszy, ale ponieważ się zaczęły wakacje, teraz zaplanowaliśmy takie większe odmrożenie biblioteki. Zaprosiliśmy dzieci ze swoimi opiekunami, dzieci w wieku tak mniej więcej od 6 do 10 lat, na spotkanie w bibliotece w takich warunkach plenerowych. Spotkanie z książką, bo organizatorem jest Miejska Biblioteka Publiczna, ale w takiej formie właśnie wakacyjnej, letniej, piknikowej. Poprosiliśmy o to, żeby wszyscy przynieśli swoje koce, swoje być może piknikowe kosze, książeczki. Będziemy czytać, będziemy organizować różnego rodzaju konkursy związane właśnie z książkami. Sprzyja nam pogoda. Mam nadzieję, że tę godzinę, być może dwie, dzieci spędzą w taki bardzo przyjemny i już wakacyjny, bo nawet pogoda nam sprzyja, sposób.
Biblioteka działała dziś pod chmurką, a biuro wystaw artystycznych w klimatyzowanych pomieszczeniach.
W ramach warsztatów wakacyjnych zaproponowaliśmy uczestnikom zajęcia przy użyciu rosnących farb. I taka niespodzianka jest w postaci chociażby sytuacji, w której uczestnicy sami stworzą te farby. Oczywiście składniki są tutaj już ściśle określone, proporcje również, bo to od nich zależy powodzenie całej misji i dobór pigmentów, które mają tylko i wyłącznie tutaj być takim elementem, który się pojawi oczywiście w tkance malarskiej, ale nośnikiem będzie taka tajemnicza zupełnie substancja, która jako nośnik tych pigmentów pojawi się na kartkach. Zajęcia przewidzieliśmy z takim odstępem tygodniowym i w każdą środę miesiąca, wyjątkiem będzie tylko sierpień, w którym będzie takie zajęcie we wtorek. Na każdych z tych zajęć pokażemy coś zupełnie innego.
Zarówno w Miejskiej Bibliotece Publicznej, jak i Biurze Wystaw Artystycznych przygotowano ciekawą ofertę na wakacje. Wydarzenia będziemy podglądać z naszą kamerą, a szczegółowy harmonogram znajduje się na naszym portalu lokalnatelewizja.pl i na stronach internetowych wspomnianych instytucji. Również na naszym portalu znajdą Państwo informacje dotyczące najbliższej soboty w muzeum.
Tym razem będzie to spotkanie z naszym regionalnym rzeźbiarzem Grzegorzem Tyrałą, który zresztą jest również pracownikiem naszego muzeum. Dlatego postanowiliśmy połączyć przyjemne z pożytecznym, ale przy okazji prywatnie jest to bardzo ciekawa osoba i zajmuje się rzeźbą, to jest jego pasja, o czym będą Państwo mogli się przekonać już w przyszłą sobotę. Oczywiście zajęcia będą okraszone historią rzeźby od czasów neolitu, więc wydaje mi się, że to też będzie bardzo interesujące. Natomiast wszyscy uczestnicy zajęć będą mieli możliwość zacząć przygodę z rzeźbą w mydle. Będą tak, tworzywem będzie mydło, ponieważ narzędzia, jeżeli chodzi o rzeźbiarstwo, są ostre, dłuta są ostre, więc stwierdziliśmy, że na początku zaczniemy bezpiecznie. Od plastikowych dłutełek i będziemy rzeźbić w mydle.
Na jutro zaplanowano wręczenie nominacji członkom Młodzieżowego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Przypomnijmy, to druga kadencja już tego organu. W Radzie ponownie zasiądzie Julia Pająk z Kunowa, która dotychczas pełniła funkcję przewodniczącej Sejmiku.
Julia Pająk z Kunowa, tegoroczna maturzystka, nie traci czasu.
Cały czas działam w ramach dialogu unijnego, młodzieżowego dialogu unijnego prowadzonego przez PROM. Mamy cały czas działania z Młodzieżowej Rady, które potrzebne są, aby pielęgnować je. Chcieliśmy stworzyć grę miejską w Kunowie, niestety koronawirus przeszkadza nam cały czas. W Młodzieżowym Sejmiku na szczęście jest teraz delikatna przerwa, ponieważ zaczynamy dopiero drugą kadencję, jestem w drugiej kadencji.
W pierwszej kadencji Julka była przewodniczącą Młodzieżowego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Skład drugiej kadencji, który liczyć będzie 33 radnych, poznaliśmy w połowie czerwca. W tym składzie jest była przewodnicząca.
Mimo iż będę jechać na studia, to mam nadzieję, że będę mogła dobrze pracować w sejmiku, że będę mogła brać udział po prostu we wszystkich wydarzeniach, jakie będą.
W sejmiku drugiej kadencji Julka będzie miała wsparcie z powiatu ostrowieckiego. W nowym składzie znalazło się obok niej 4 osoby, w tym 3 koleżanki z Kunowa.
Ja bardzo się cieszę, że do sejmiku teraz dołączy aż 4 osoby z gminy Kunów, ponieważ bardzo walczę o to, aby edukacja osób z naszej gminy rosła, edukacja obywatelska. I cieszę się, że również jest ze mną Aleksandra Mróz, moja bardzo dobra koleżanka, z którą działałyśmy i razem 4 lata w Kunowie i teraz 2 lata w Sejmiku Świętokrzyskim. I mam nadzieję, że Marta Zięba oraz Karolina Mróz również włączą się bardzo mocno w działanie, ponieważ są Osobami z bardzo dużym potencjałem, które myślę, że jak najbardziej, jeżeli będą miały motywację i chęci do działania, mogą bardzo mocno rozwinąć skrzydła.
Młodzieżowy Sejmik ma charakter inicjatywny, wnioskodawczy, konsultacyjno-doradczy dla organów samorządu województwa świętokrzyskiego. Formuła działania zbliżona jest do funkcjonowania Sejmiku Wojewódzkiego. Organizacja sesji plenarnych poprzedzonych posiedzeniami komisji problemowych. Kadencja trwa 2 lata. Przepracowane lata dają członkom Sejmiku duże doświadczenie, przede wszystkim to społeczne. Podobne daje praca w młodzieżowych radach gmin. Taka działa w Kunowie.
5 lat temu powstała Młodzieżowa Rada Miejska w Kunowie. Odwiedził mnie prezes LGD Jarosław Kuba. Nie trzeba było mnie długo namawiać, aby podjąć decyzję i zrobić rozpoznanie, czy będą chętni, czy to zafunkcjonuje. Bardzo podatny grunt był w tamtym okresie. Wszystko nam się bardzo ładnie ułożyło i cieszymy się po 5 latach z tych sukcesów.
Współautorką tych sukcesów jest m.in. Julia Pająk.
Gdyby nie Młodzieżowa Rada, tak naprawdę moje działanie nie zaczęłoby się w ogóle. Myślę, że sam wolontariat w Kunowie nie był na tyle prężny, abyśmy mogli zacząć działać na takim dużym obszarze.
3 kadencje pracy miały być zwieńczone uroczystościami jubileuszowymi z okazji 5-lecia działalności Rady, ale plany pokrzyżował koronawirus. Entuzjazmu jednak nie brakuje.
I sytuacja jest rozwojowa, to jest najbardziej optymistyczne, bo rady młodzieżowe w różnych miejscach powstawały i upadały ze względu właśnie na brak zainteresowania taką działalnością. Oby w Kunowie nigdy takich chęci młodzieży nie zabrakło. Mamy zdolną młodzież, mamy sporo młodzieży, więc liczę na to, że Rada Młodzieżowa będzie w Kunowie wiecznie.
Silna reprezentacja Kunowa teraz będzie działała również w województwie. W skład Młodzieżowego Sejmiku drugiej kadencji weszło 8 przedstawicieli młodzieżowych rad miast i gmin, 12 przedstawicieli samorządów uczniowskich i studenckich, 13 przedstawicieli organizacji młodzieżowych i pracujących z młodzieżą. Wręczenie nominacji radnym zaplanowano na 2 lipca. Podczas pierwszej sesji wybiorą oni ze swojego grona przewodniczącego, wiceprzewodniczących oraz sekretarza Młodzieżowego Sejmiku. Zdecydują również, w których komisjach problemowych chcą działać.
Młodzież zapowiada aktywne działanie również w wakacje, a w ubiegłym tygodniu aktywnością wykazali się samorządowcy, którzy otrzymali środki finansowe z Funduszu Inwestycji Samorządowych. W wielu przedsiębiorstwach sytuacja w czasie pandemii koronawirusa była ciężka, a funkcjonowanie firm stało pod wielkim znakiem zapytania. Z pomocą ruszył rząd i samorządy.
W środku nocy wypełniłem wniosek i za chwilę, za kilka dni miałem pieniądze na rachunku. To są bardzo ważne pieniądze, ponieważ jako człowiek świadomy tego, co działo się w polskiej gospodarce, natychmiast ruszyłem je wydać. Wydać po to, żeby inni, produkujący dla mnie surowce i materiały, mogli złapać oddech. Jeśli to uczyniło wielu takich mikroprzedsiębiorców jak ja, po prostu Daliśmy impuls, dzięki rządowi daliśmy impuls na rynku dla producentów materiałów, żeby oni też mogli w jakiś sposób odbić się od tego dna, które spowodowała epidemia koronawirusa.
Włodarze miast czy gmin podejmowali decyzje o wsparciu przedsiębiorców, m.in. umarzając podatki lub ograniczając je. Zmniejszane w wielu przypadkach były opłaty za wynajem, dzierżawę lokali. Wszystko to wiązało się z ograniczeniem wpływów do budżetu.
Z każdym miesiącem te dochody będą jeszcze malały i stanęlibyśmy przed dylematem, czy realizować w ogóle inwestycje, czy tylko mieć budżet konsumpcyjny. Mamy rozpoczętą bardzo dużą inwestycję, jest to budowa kanalizacji w miejscowości Sadowie i Jacentów. Pozyskaliśmy na nią 2 miliony złotych, ale prawie 2 miliony złotych jest nam potrzeba wkładu własnego.
Aby samorządy nie musiały rezygnować z przedsięwzięć, niezbędna była pomoc finansowa. Do gminy Sadowie trafiło wsparcie w kwocie 0,5 miliona złotych z Funduszu Inwestycji Samorządowych, który finansowany jest z Funduszu COVID-19. W skali kraju na wsparcie samorządów przeznaczone zostało 6 miliardów złotych.
Wręczane są promesy, które będą mogły już zacząć być realizowane we wrześniu, bo w sierpniu składanie wniosków, w sierpniu również rozpatrzenie tych wniosków, a we wrześniu już środki na koncie. Bardzo ważna też informacja, że nie trzeba tych środków wykorzystać koniecznie w tym roku, można je zostawić na kolejny rok. To bardzo ważne i istotne dla samorządów.
W ubiegłym tygodniu promesy przekazano gminom z terenu powiatu opatowskiego, gdzie w sumie trafiło ponad 7 700 000 złotych. Największą dotację otrzymała gmina Ożarów, to ponad 1,5 miliona złotych.
1 528 082 zł. Panie burmistrzu, gratulujemy serdecznie.
Blisko 1 250 000 złotych będzie mogła przeznaczyć na inwestycje gmina Opatów.
I to jest ogromna niespodzianka i miła niespodzianka, bo do tej pory my jako samorządowcy byliśmy właściwie przyzwyczajeni do tego, o czym głośno się mówi i to samorządowcy nie ukrywają tego, że kolejne obciążenia, kolejne zadania były zlecane samorządowi, administracji samorządowej przez stronę rządową, w szczególności jeżeli chodzi o te kwestie związane z finansowaniem zadań oświatowych, a nie szły za tym pieniądze. I tutaj jest rzeczywiście ogromna niespodzianka, bo no tak właściwie rząd przeznaczył duże środki na pomoc samorządom i nic za to nie chce, więc <laughs> tutaj no można powiedzieć naprawdę ogromna niespodzianka, bardzo przyjemna niespodzianka i chcę tutaj w imieniu chyba własnym na pewno, ale i moich kolegów, burmistrzów, wójtów serdecznie podziękować za tą pomoc, bo przyszła ona niespodziewanie tak naprawdę.
Fundusz COVID-19 zakłada przeznaczenie 5 miliardów złotych dla gmin i miast na prawach powiatu i 1 miliarda złotych dla powiatów ziemskich. Starostwo powiatowe w Opatowie otrzymało wsparcie w kwocie prawie miliona złotych.
Jest to bardzo dobry program, ponieważ wiele gmin w związku z wysokim zadłużeniem borykała się z wkładem własnym i często rezygnując z inwestycji, z możliwości pozyskania środków unijnych, środków zewnętrznych, które też są kołem zamachowym Bo są kołem zamachowym w gospodarce, bo dajemy pracę przedsiębiorstwom, firmom, w których są zatrudnieni nasi mieszkańcy i też później te inwestycje służą naszym mieszkańcom. I wiele gmin musiało do tej pory rezygnować z tych programów, bo właśnie nie mieli swojego wkładu własnego.
Środki przekazane przez rząd można wykorzystać na inwestycje, m.in. remonty szkół i przedszkoli, inwestycje w wodociągi, kanalizację, budowę żłobków czy dróg. W powiecie ostrowieckim od dziś funkcjonuje 19 nowych linii autobusowych. Na ten cel starostwo pozyskało blisko 600 tysięcy złotych. W ramach drugiego naboru wniosków o dofinansowanie na tworzenie nowych linii komunikacyjnych powiat ostrowiecki otrzymał blisko 600 tysięcy złotych. Nowe połączenia zaczynają funkcjonować od 1 lipca.
My porozumiewamy się tutaj wspólnie z samorządami gminnymi w sprawie organizacji nowych tras, nowych kursów w ramach powszechnie nazywanego funduszem autobusowym, a chodzi o Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. I dotyczy to wszystkich gmin. Mam na myśli Bałtów, Ćmielów, Kunów, również Waśniów i linia, która została zachowana także w gminie Bodzechów.
Najwięcej nowych połączeń, bo aż 13 uruchomionych zostaje w gminie Waśniów.
My podnosimy się tutaj do sytuacji wynikającej z takich, jak znamy topografię gminy, no to ta oś zasadnicza to droga wojewódzka Ostrowiec-Kielce, ale ona przecina gminę na dwie części i te linie lokalne, które zostały utworzone, właśnie korzystają jakby z tej osi dojazdowej i obsługują pozostały teren gminy. To głównie tutaj ze względów organizacyjnych podawanych przez pana wójta, przez samorząd lokalny, związany z obsługą zarówno usług społecznych, czy dojazdów do szkoły, do ośrodka zdrowia, ale także tutaj do miasta, do Ostrowca.
Autobusy w gminie Waśniów będą przebiegać przez takie miejscowości jak Grzegorzowice, Wronów, Mirgonowice, Wojciechowice, Nowy Skoszyn, Kraszków, Janowice, Garbacz i Mominę. O trzy kolejne połączenia wzbogaci się również gmina Bałtów.
Jako gmina pierwszy raźśmy złożyli wniosek o dofinansowanie z rządowego programu przewozów autobusowych o użyteczności publicznej. Zakwalifikowaliśmy tą linię do dofinansowania. Pozyskane środki to 107 tysięcy, planowany maksymalny wkład własny to 20 tysięcy, z czego będą odliczone jeszcze ilości sprzedanych biletów. Linia ta będzie obsługiwała miejscowości takie, zaczynając od Michałowa, następnie Wólka Pętkowska, Wycinka, Ulów, Lemierze, wracając do Bałtowa i Wólka Bałtowska, Kolonia Wólka Bałtowska, Antoniów i Kolonia Wólka Bałtowska i Bałtów. I będzie się tu w Bałtowie spotykała Dopasowana będzie do komunikacji, która będzie od miejscowości Okół do Ostrowca przemieszczać się, aby mieszkańcy byli skomunikowani nie tylko z Bałtowem, ale żeby to było połączone z szerszym dostępem między innymi tu do najbliższego miasta i powiatu, do Ostrowca Świętokrzyskiego.
Jedna z linii będzie miała charakter wakacyjny i połączy dworzec kolejowy w Ostrowcu z kompleksem turystycznym w Bałtowie.
To jest ukłon głównie w stronę turystów i przedsiębiorców na terenie gminy Bałtów, ponieważ rozszerzamy tutaj możliwość dotarcia do Bałtowa poprzez połączenia kolejowo-autobusowe.
Powstałe na terenie gminy Ćmielów dwie kolejne linie pozwolą na komunikację z Ostrowcem Świętokrzyskim mieszkańcom takich miejscowości jak Buszkowice, Przełuszyn, Trębanów, Jastków, Smyków, Borownia, Ruda Kościelna, Stoki Stare, Stoki Duże, Stoki Małe, Boria, Podgórze i Wiktoryn. Modyfikacji zostanie również poddana istniejąca linia w gminie Kunów, która od tej pory będzie miała swój przystanek początkowy w miejscowości Doły Biskupie. I tą informacją żegnam się z Państwem. Za chwilę regionalna prognoza pogody. Do zobaczenia jutro o stałej porze.
Na program zaprasza sponsor Autocentrum SA w Kielcach, autoryzowany dealer Volkswagen.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura 19 stopni Celsjusza, wiatr 9 km na godzinę, ciśnienie 1010 hektopaskali. Jutro gorąco, temperatura 28 stopni Celsjusza, wiatr 21 km na godzinę i ciśnienie 1009 hektopaskali. Niestety warunki biometeorologiczne będą niekorzystne.
Na program zaprosił sponsor Autocentrum SA w Kielcach, autoryzowany dealer Volkswagen.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.